Przechodząc sobie powolutku do meritum, zbliżają się wakacje, część uczniów, dzieci kończy etap edukacji, część zostaje. No ceny i koszty utrzymania rosną, dotacje, o dziwo, nie zawsze niestety, i stajecie Państwo przed takim dylematem zmiany wysokości czesnego. To jest zawsze bardzo trudny temat. Przede wszystkim bądźcie Państwo uprzejmi na początku przeanalizować treść obowiązującej u Państwa umowy. W zakresie istniejących lub nieistniejących zapisów dotyczących warunków zmiany umowy czasem zdarza się, że Państwo takie zapisy w swoich umowach zawieracie. Proszę również pamiętać, że rodzic może, ale nie musi zgodzić się na zmianę proponowanych warunków, co nie oznacza, że Państwo tej zmiany wprowadzić nie możecie. To jest troszkę tak, jak ze zmianami umów, które są Państwu wysyłane, czy to od dostawców mediów, prądu, gazu i tak dalej, czy telekomunikacji. Zwróćcie Państwo uwagę, że każdorazowo przy zmianie, czy to wysokości ceny, czy innych warunków umowy, zawsze Państwu w takiej sytuacji przysługuje prawo do wypowiedzenia umowy i ten zleceniobiorca Państwa o tym informuje, że on musi zmienić warunki, musi zmienić dlaczego, z jakichś tam powodów i jakby wskazuje Państwu, że jeśli Państwo nie akceptujecie tej zmiany tych warunków, no to oczywiście przysługuje Państwu prawo do wypowiedzenia treści umowy. No i właśnie podobnie jest z umowami, które Państwo zawieracie z rodzicami, czy Państwa przedszkole. Zagadnienie odnoszące się do tego, czy jesteście, czy rodzice, raczej rodzice w stosunkach z jednostkami oświatowymi występują w charakterze konsumenta, czy też nie, to jest troszkę, powiem Państwu, temat rzeka. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, zapewne pamiętacie, jak na początku w lutym czy w marcu, jak ogłoszona była przerwa w funkcjonowaniu stacjonarnym szkół i przedszkoli w czasie COVID-u, pisaliśmy dla Państwa takie dość szerokie artykuły i wskazywaliśmy, że to wcale nie jest tak, że Państwo macie w tej chwili nie pobierać tego czesnego od rodziców. Owszem, ograniczyć, ale nie pobierać, ponieważ Państwo realizowaliście wówczas tę usługę. I UOKiK na początku też prezentował takie bardzo stanowcze stanowisko wskazujące, że no jeśli nie uczęszczają dzieci do przedszkoli czy do szkół, no to jakby to czesne się nie należy, ale później właśnie między innymi w konsekwencji tych wszystkich interpretacji wskazywanych jakby zmienił zdanie i już wskazywał, że najlepszym rozwiązaniem jest jednak negocjowanie ceny pomiędzy jednostkami oświatowymi i rodzicami. Mówię o tym, że jest to temat rzeka, no bo opowiadałam Państwu przy okazji jakiegoś innego z naszych spotkań, że w sytuacji, w jakiej stroną umowy jest przedszkole jako jednostka oświatowa reprezentowana przez dyrektora, a, i tu warunek jest bezwzględny sine qua non, osoba prowadząca nie ma wpisu do ewidencji przedsiębiorców, a jedynie wpis do ewidencji jednostek oświatowych, no wówczas sądy, w tym między innymi takie orzeczenie jest Sądu Okręgowego w Olsztynie, uznają, że osoba prowadząca przedszkole nie występuje tu w roli przedsiębiorcy. No ale UOKiK prezentuje w tym zakresie różne, czasem odmienne stanowisko i tu zresztą istotne będą właśnie te okoliczności, czy macie Państwo wpis do rejestru przedsiębiorców, czy nie. W związku z czym, ponieważ są tego typu wątpliwości, to lepiej jest zastosować te wszystkie rozwiązania, które uwolnią Państwa, czy zabezpieczą Państwa przed ewentualnym sporem z rodzicem. W związku z czym, jeśli chcecie Państwo zmienić warunki umowy, a zmiana wysokości czesnego będzie taką zmianą warunków umowy, należy odpowiednio wcześniej, po pierwsze, przygotować rodziców na te planowane zmiany. I bardzo dobrą praktyką jest taka praktyka, którą Państwo stosujecie, a zatem możliwie precyzyjnie w trakcie spotkań z rodzicami, czy to na zebraniach, czy w innych okolicznościach, wyjaśnienie powodów podwyżki. Obecnie jakby powszechnie wiadomym jest, że ceny rosną, prawda? Inflacja wyniosła w kwietniu, zdaje się, ponad 12%. W związku z czym zapewne część rodziców nawet może oczekiwać w przyszłości takiej zmiany, tak? Pamiętajcie przy tym Państwo oczywiście, raz jeszcze to podkreślam, że rodzicom, którzy nie zgodzą się na zmianę warunków umowy, no bo jeszcze raz wskazuję, jednym z warunków umowy jest cena, no będzie oczywiście i naturalnie przysługiwało prawo do wypowiedzenia umowy w zastrzeżonym w treści umowy terminie. I warto też rodzicom od razu o tym wskazać, że jeśli ktoś nie akceptuje z różnych względów, bo sam może być w takiej sytuacji, że nie będzie miał możliwości wniesienia wyższej opłaty, należy tym rodzicom wyraźnie wskazać, że jeśli w umowie zastrzeżono 30-dniowy termin wypowiedzenia, to w tym terminie rodzic może przed upływem tego terminu złożyć wypowiedzenie i i tej umowy po prostu nie kontynuować na tych zmienionych warunkach. Drodzy Państwo, analizując, poprawiając, jak wysyłacie Państwo do nas umowy do analizy, do ewentualnej zmiany, do wniesienia poprawek, zauważyłam, że najczęściej termin wypowiedzenia określacie Państwo na 30 dni. Czy to ze skutkiem na koniec miesiąca, czy zgodnie z datą, choć oczywiście też bywają inne terminy i proszę, żebyście Państwo pamiętali, że te terminy, które macie Państwo w umowie, no są tak dla Państwa, jak i dla drugiej strony, czyli zleceniodawcy, rodziców wiążące. W przeważającym zakresie zawieracie Państwo umowy w formie pisemnej. Co to znaczy? Otóż skoro zawieracie je Państwo w formie pisemnej, to każda zmiana w tej samej formie musi się odbywać. No i w umowach tych również jest zapis, że każda zmiana umowy czasem pod rygorem nieważności musi być dokonana właśnie w formie pisemnej. Zatem i informacja o zmianie warunków musi zostać do rodziców formalnie przekazana w formie pisemnej. Najprostszym rozwiązaniem wydaje się właśnie w takiej sytuacji sporządzenie aneksu do umowy ze wskazaniem, że zmienia się to taki to a taki, czy to paragraf, czy to punkt, czy to ustęp umowy. Wskazujecie Państwo wówczas strony umowy, aneks, strony postanowiły, brzmienie, poprzednie brzmienie przepisu i nowe brzmienie treści zapisów w umowie, że było takie, a będzie od dnia takiego i takiego takie. No i oczywiście informacja, w tej informacji przekazywanej do rodziców, że w przypadku, w jakim nie wyrażają zgody na zmianę treści umowy, no zleceniodawcy, czyli rodzicowi, bo Państwo jesteście zleceniobiorcą, będzie przysługiwało prawo jej wypowiedzenia zgodnie z tym terminem, który macie Państwo w umowie. Jeśli 30 dni, no to w terminie 30 dni od momentu, kiedy tę informację od Państwa otrzymał. Proszę pamiętać, aby zmiana wysokości czesnego w związku z tym wprowadzona została w takim terminie, aby umożliwić rodzicowi skorzystanie z tego prawa, jeśli będzie miał taką potrzebę wypowiedzenia umowy. Jeśli zatem w Państwa umowie ten termin wynosi 30 dni, przyjmijmy, często właśnie ze skutkiem na koniec miesiąca, a zmian dokonać chcecie Państwo od września na przykład, to najlepiej poinformować rodziców kiedy? No najpóźniej do końca czerwca, aby ten rodzic mógł Państwu w lipcu złożyć wypowiedzenie, jeśli mamy to zastrzeżenie że ze skutkiem na koniec miesiąca, to jeśli w lipcu, no to skutek będzie następował na koniec sierpnia, prawda? Upływu tych 30 dni, no to żeby mógł ten rodzic w lipcu złożyć wypowiedzenie, w sierpniu pozostawać w okresie wypowiedzenia, no i wówczas umowa zostanie rozwiązana, zakończona ostatniego dnia sierpnia. Wówczas ta zmiana wysokości czesnego może zostać wprowadzona od września. Reasumując, pamiętajcie Państwo o zachowaniu zasady pisemności, o poinformowaniu rodziców o przyczynach zmiany ceny, o wysokości, o wartości tej zmiany i w tej formie właśnie pisemnej o poinformowaniu rodziców, po pierwsze, przyczyna wzrostu, termin, od którego wzrastają, termin, w którym rodzic może nie zgodzić się, wypowiedzieć umowę i właśnie, żeby zapewnić mu możliwość wypowiedzenia treści umowy.